Gdybyś pozwolił mi ogarnąć myśli, może zrozumieć coś więcej. Po to by mi było prościej. Spojrzeć i znaleźć jakiś rozsądny punkt. I mógłbym dalej być sobą, robić to, co wszyscy inni robią codziennie. A niekiedy zdarzają mi się chwile zupełnie inne i noce bezsenne, w których myślę nie mniej niż w tej chwili. Wiem, że może nawet na końcu świata jest ktoś, kto właśnie teraz pisze o tym, bo myśli bardzo podobnie. Ale przecież to tylko instynkt. I nie potrafię opisać słowem, co czuję, gdy widzę wszechświat tak nieskończony. I musiałbym być chyba największym głupcem, by w ciebie nie wierzyć. A ja taki mały, mniejszy niż małość, mogę patrzeć w górę i wskazywać jak dziecko palcem. Rozrywa mnie coś w środku i nie potrafię dać temu imienia. Myślę, że to ma coś wspólnego z miłością. Wprost jakby zniewalała mnie bezsilność. A grunt by ogarnąć myśli, stanąć stabilnie i poczuć tą stabilność. Na wietrze i wtedy właśnie staje się moim wodzem. Raz po raz bronię się i atakuję, tutaj gdzie żyję, innych w panice, zawiści, o pieniądze, a niekiedy władzę. Ścieżkami po trupach idą i nawet dobrze się z tym mają. Niemniej jednak nie zmienię tego tak samo myśląc, zjadając zęby, a tylko to, że jestem sobą, pozwala mi być spokojnym i dziękuję ci za to.
Ta, ta, ta. To ja. Wiek, wiek, wiek. Serce płonie. Serce płonie. Świat, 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 świat nie jest taki jak mój. Ej, kochanie. Mój świat, jest tu, jest tu. Mój świat jest tu, jest tu. Mój świat jest tu, jest tu.
Mój świat jest tu, jest tu, jest tu. Mój świat jest tu, jest tu, jest tu. Miłować jak, by nie było już ciebie brak, ciebie brak. Miłować jak, miłować jak, by nie było już ciebie brak, ciebie brak.
To wolność jest w sercu mym, a w sercu mym. Wypuszczam dym, jestem już tym. Muzyko, płyń, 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 płyń. O, to wolność jest.
Swoim sercem. I tam. I tam jest. I tam jest.
W każdej chwili czuję cię w mym sercu, które płonie. Podaj mi dłonie, kochanie, obojętnie co się stanie, to
Obojętnie co będzie, to ja kocham cię.
Taki piękny ten kwiat twój, taki piękny ten kwiat, i choćbym chciałby był ponad czas. Otwórz oczy na ten świat. W każdej chwili czuję cię w mym sercu, które płonie. Podaj mi dłonie, kochanie, obojętnie co się stanie, to
Obojętnie co będzie, to ja kocham cię.
Mam tu konkrety, niszczę keyboardy, moje akordy, małe skórę w hordy. To są momenty, jak monumenty, nie trzeba długo szukać, to jest pierdolnięty. Ludzi tutaj opętał diabeł, diabeł opętał, kto chce tu ten chaos rozpęcać, system napycha ludźmi cmentarz.
To LS ziomek, a mój przydomek to GOG, a to Syberia i wiesz już co.
Po co tu przychodzisz? O co chodzi tu? O co tutaj chodzi?
Czym bardziej myślisz, że coś wiesz, to nic nie wiesz. Telewizja to Biblia, ale ty w taką nie wiesz. Widzę ciebie, koleżko, że gdzieś biegniesz. Jest ci słabo? Chyba zaraz jebniesz.
A jak przyjdzie dzień nowy, to bądź gotowy. A jak